Jeszcze raz wielkie brawa dla uczniów szóstej A. Średnia przynajmniej 4,75 i zachowanie bardzo dobre bądź wzorowe. I przygotowuje się już pani Katarzyna Bambulek, wychowawczyni klasy 6B. Poprosimy również panią Gosię Myczko o pomoc. Brawa, bo zaczynacie gadać, więc może brawa. Brawa dla uczniów 6B.
Brawa, brawa dla siódmej B. I teraz sztandarowego Emilia Sysik. Wyróżnieni uczniowie klasy 7C. I został tylko Rafał. Brawa, brawa dla uczniów 7D. I po świadectwach z wyróżnieniem przejdziemy do nagród indywidualnych i przedmiotowych. I Mikołaj Cimek również z klasy 7B.
I poproszę, żeby jeszcze raz wielkie brawa, tak? Mikołaj i Staszek za 100% frekwencji. Błażej Kiś, klasa 6A. Niesamowity wynik. Nie opuścił ani jednej godziny. No. Wiktoria Sitarczuk, klasa 6S. Drugie miejsce Nina Laskus, klasa 6A. I pierwsze miejsce Natalia Knap z klasy 6S. Wielkie brawa. A teraz super. Czas na chłopców. Trzecie miejsce w czwórboju lekkoatletycznym Tytus Faraś. Drugie miejsce Rafał Sulejewski. I w tym roku pierwsze miejsce Michał Szewczyk. Rafał jest nieobecny. Wielkie brawa. I przechodzimy teraz do klas siódmych. Tak jak wspomniałem, tam były zawody lekkoatletyczne razem z klasami ósmymi. Część medali została rozdana wczoraj, ale mamy też do nagrodzenia siódmoklasistów. W biegu na 100 metrów chłopców trzecie miejsce Radosław Karaś, 7B. Nie ma Radka? Był. To w kategorii dziewcząt drugie miejsce Klaudia Kozibąk, 7B. Gratulacje. 200 metrów, 200 metrów dziewcząt. Trzecie miejsce Lena Radziewicz, 7B. Drugie miejsce Gaja Harel, 7C. I najszybsza na tym dystansie była Sofia Strelczenko z klasy 7C.
Brawa, brawa. I teraz 600 metrów, 600 metrów chłopców. Trzecie miejsce to była klasa ósma, drugie miejsce Stanisław Szkubel, 7D. I zwycięzca nieobecny Jan Lipski, również z klasy 7D. Staśka też nie ma. Szkoda. To zapraszamy Julię Pniewską. Na tym dystansie zajęła pierwsze miejsce. Brawo, brawo. I teraz konkurencje techniczne. Skok w dal mężczyzn. Tymon Grzegorczyk, miejsce siódme, przepraszam, miejsce trzecie, jakie siódme. 7D. I zaprosimy jeszcze, żeby sam nie stał na podium, to drugie miejsce w kategorii kobiet zajęła Klaudia Kozibąk, 7B. Brawa. I kolejna konkurencja techniczna, tym razem pchnięcie kulą. Drugie miejsce Leon Karaś, 7C i pierwsze miejsce Maksym Kiriuszyn, również z klasy 7C. Brawo Maksym, zapraszamy na pierwsze miejsce. Leona nie ma. A w kategorii kobiet pierwsze miejsce Lena Gałązka, klasa 7D. Brawa, brawa. I zostały nam jeszcze 4 odznaki, srebrne odznaki przyznawane w klasach siódmych za szczególne i wysokie osiągnięcia sportowe w całym roku szkolnym. Zaprosiłbym Janka Lipskiego, ale go nie ma, więc zapraszamy Klaudię Kozibąk, Jerzego Piechowicza i Rostysława Kazimirowa. Jest Klaudia, reszty nie ma. No gratulacje, Klaudia, brawo.
Szanowni Państwo, do wielu podziękowań, gratulacji, które już dzisiaj wybrzmiały, chciałabym jeszcze raz złożyć gorące podziękowania w ręce Państwa, drodzy rodzice. Dziękujemy za Państwa wsparcie, za pomoc w realizacji wielu inicjatyw, pomysłów, jakie nam się w tym roku udały. Dziękujemy, bo razem z Państwem możemy znacznie więcej. I myślę, że wiele jeszcze ciekawych pomysłów przed nami. Dziękujemy z całego serca i chcielibyśmy w sposób symboliczny wyróżnić rodziców, którzy w tym roku w sposób wyjątkowy zaznaczyli z nami swoją współpracę. Prosimy Panią Barbarę Piechowicz, jako sekretarkę Rady Miejskiej. Kolejne podziękowania kierujemy pod adresem pani Beaty Bartkiewicz. Zapraszamy serdecznie.